Dano trzecią potrawę. Wtem pan podkomorzy, wlawszy kropelkę wina w szklankę panny Róży, a młodszej przysunąwszy z talerzem ogórki, rzekł: Muszę ja wam służyć, moje panny córki, choć stary i niezgrabny. Zatem się rzuciło kilku młodych od stołu i pannom służyło. Sędzia z boku, rzuciwszy wzrok na Tadeusza i poprawiwszy nieco wylotów kontusza, nalał węgrzyna i rzekł: Dziś nowym zwyczajem my na naukę młodzież do stolicy dajem. I nie przeczym, że nasi synowie i wnuki mają od starych więcej książkowej nauki. Ale co dzień postrzegam, jak młoć cierpi na tem, że nie ma szkół uczących żyć z ludźmi i światem. Dawniej na dwory pańskie jachał szlachcic młody, ja sam lat 10 byłem dworskim wojewody, ojca podkomorzego mościwego pana, mówiąc podkomorzemu ścisnął za kolana. On mnie radą do usług publicznych sposobił, z opieki nie wypuścił, aż człowiekiem zrobił. W mym domu wiecznie będzie jego pamięć droga. Co dzień za duszę jego proszę Pana Boga, jeślim tyle na jego nie korzystał dworze jak drudzy i wróciwszy w domu ziemię orze, gdy inni więcej godni wojewody względów doszli potem najwyższych krajowych urzędów, przynajmniej tom skorzystał, że mi w moim domu nikt nigdy nie zarzuci, bym uchybił komu w uczciwości, w grzeczności, a powiem to śmiało, grzeczność nie jest nauką łatwą ani małą. Niełatwą, bo nie na tym kończy się, jak nogą zręcznie wierzgnąć, z uśmiechem witać lada kogo. Bo taka grzeczność modna zda mi się kupiecka, ale nie staropolska, ani też szlachecka. Grzeczność wszystkim należy, lecz każdemu inna. Bo nie jest bez grzeczności i miłość dziecinna, i wzgląd męża dla żony przy ludziach, i pana dla sług swoich, a w każdej jest pewna odmiana. Trzeba się długo uczyć, ażeby nie zbłądzić i każdemu powinną uczciwość wyrządzić. I starzy się uczyli, u panów rozmowa była to historyja żyjąca, krajowa. A między szlachtą dzieje domowe powiatu dawano przez to poznać szlachcicowi bratu. Grzeczność wszystkim należy, lecz każdemu inna. Bo nie jest bez grzeczności i miłość dziecinna, i wzgląd męża dla żony przy ludziach, i pana dla sług swoich, a w każdej jest pewna odmiana. Trzeba się długo uczyć, ażeby nie zbłądzić i każdemu powinną uczciwość wyrządzić. I starzy się uczyli. U panów rozmowa była to historyja żyjąca, krajowa. A między szlachtą dzieje domowe powiatu. Dawano przez to poznać szlachcicowi bratu, że wszyscy o nim wiedzą, lekce go nie ważą, więc szlachcic obyczaje swe trzymał pod strażą.
Dziś człowieka nie pytaj, co zacz, kto go rodzi, z kim on żył, co porabiał, każdy gdzie chce wchodzi, byle nie szpieg rządowy i byle nie w nędzy. Jak ów Wespazyjanus nie wąchał pieniędzy i nie chciał wiedzieć, skąd są, z jakich rąk i krajów. Tak nie chcą znać człowieka rodu, obyczajów, dość, że ważny i że się stempel na nim widzi. Więc szanują przyjaciół jak pieniądze Żydzi. To mówiąc, sędzia gości obejrzał porządkiem, bo choć zawsze i płynnie mówił i z rozsądkiem, wiedział, że niecierpliwa młodzież teraźniejsza, że ją nudzi rzecz długa, choć najwymowniejsza. Ale wszyscy słuchali w milczeniu głębokiem. Sędzia podkomorzego zdał się radzić okiem. Podkomorzy pochwałą rzeczy nie przerywał, ale częstym skinieniem głowy potakiwał. Sędzia milczał, on jeszcze skinieniem przyzwalał, więc sędzia jego puchar i swój kielich nalał i dalej mówił. Grzeczność nie jest rzeczą małą. Kiedy się człowiek uczy ważyć, jak przystało, drugich wiek, urodzenie, cnoty, obyczaje, w ten czas i swoją ważność zarazem poznaje. Jak na szalach, żebyśmy nasz ciężar poznali, musim kogoś posadzić na przeciwnej szali. Zaś godna jest waszmościów uwagi osobnej grzeczność, którą powinna młoć dla płci nadobnej. Zwłaszcza gdy zacność domu, fortuny szczodroty objaśniają wrodzone wdzięki i przymioty. Stąd droga do afektów i stąd się kojarzy wspaniały domów sojusz. Tak myślili starzy. A zatem tu pan sędzia nagłym zwrotem głowy skinął na Tadeusza, rzucił wzrok surowy. Znać było, że przychodził już do wniosków mowy.